W poszukiwaniu Yennefer, swej dawnej miłości, Geralt trafił w pobliże wsi Biały Sad. Zdawało się, że czarodziejka wyprzedza wiedźmina tylko o krok, ale cały czas pozostawała nieuchwytna.
No tak, gdzie przeszły wojska, tam trupojady. Jedźmy, zanim więcej ich się zleci.
Mówiłem ci, że spotkałem kiedyś czarodzieja, który się rozwodził, jakie to pożyteczne stworzenie?
Bo z ich krwi można warzyć eliksiry?
Nie odpuszczać!
Na bogi.
Jeśli miałbyś...
Twój koń zginął od razu, a gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku.
A, aha. Pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie?
Nic nam nie jesteś winien. Byłeś w potrzebie, to pomogliśmy.
A mówią, że wiedźmini serca nie mają, że bez zapłaty to nawet palcem nie kiwną.
Mówią też, że myszy rodzą się ze zgniłej słomy. Co z tropem?
Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa.
A szukacie kogo?
Tak, pewnej kobiety. Niewysoka, czarne, długie włosy. Widziałeś taką?
Nie, ale... Tu w Białym Sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni przez... Poza tym...
Niezły pomysł. Zwłaszcza, że trzeba oczyścić twoją ranę.
Tam ledwie mnie drasnął, ale napiłbym się dobrej żytniej, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwniczki.
No to jedźmy.
Swoją drogą, gryf tak blisko wsi? To dziwne.
Tak samo pomyślałem. W lesie czy w górach to rozumiem, ale tu i jeszcze przy samej drodze?
Może to przez wojnę? Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny. Potwory czasem od tego wariują.
Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł.
Mhm. Zdążę. Napadł na twojego krewnego, Brama.
Brama, co z nim?
Żyje.
Mości Wiedźmini. Jadło i napitek na mój rachunek. Co podać? Nie widziałam takiej. Zapamiętał.
Tak.
To może kto inny wam pomoże.
Pokaż, co tam masz za szynkwasem. Pokaż, co tam... Pomóc ci To popytam o Yennefer.
Daj spokój. Mhm.
Słyszałeś, że czarne już się po polach rozlazły i mierzą? Lepiej, żeby mi...
Szukam kogoś.
A my Odejdź przybłęd.
Gadaj, ale już. Była...
Mówią, że gnała taka nocą przez wieś. Tak pędziła.
Gdzie pojechała?
Nie wiem. Z gościńca drogi na... Ludzie!
Tak, a tobie...
Jeszcze raz. Tracimy.
Mogę zająć chwilę?
Czemu nie?
Geralt. Szukam pewnej kobiety.
Oczywiście, że nie.
Muszę...
Czekaj, Wiedźminie.
Nie, nie mam...
Kiedy to naprawdę proste.
Nie, mam...
Szkoda. No nie.
Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
Napiję się. Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją?
Yennefer z Vengerberg.
Nie powiedziałem, jak ma na imię. Czym się zajmujesz? Kim jesteś?
Parszywy przybłęda, Gaunter O'Dim, do usług.
Przybłęda to zawód?
Kiedyś handlowałem lustrami, więc wesoło.
Skąd znasz Yennefer?
Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, co ja.
I trafia się na bardzo cierpliwy.
No,
Mnie też znasz z ballad mistrza Jaskra?
twoje zdrowie!
Widziałeś Yennefer?
Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy tu chodzi o miłość?
Zgadłeś, to miłość.
Od razu wiedziałem.
Mów, co wiesz.
Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał?
Do rzeczy.
Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział.
Gdzie?
W ich obozie wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
Dzięki.
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.
Już sobie wypiłeś?
Mhm.
To wypierdalaj.
Lepiej wezwijcie jeszcze...
Sam bym ci naklepał.
Gdybym miał worek na głowie i związane ręce. Chociaż nie, wtedy też nie.
Ciesław Leszko odstąp...
Należy teraz do mnie! Wyrwać mu jajko.
Miło było poznać.